Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku i dzisiaj też jest mój kolega. Nie musisz się przywitać, bo i tak cię nie było słychać, bo w poprzednim odcinku z moim kolegą, no po prostu jeden gościu napisał, że nie było słychać mojego kolegi, dlatego pozdrawiam. A ja, a my, my, no tak, my dzisiaj będziemy grali w kreatywną mapkę z moim kolegą, moją, bo z, ją ulepszyłem i postanowiłem po prostu zagrać. No, dawaj gotowość, gotowość dawaj. I y, ja teraz, a nie, bo wczoraj widzieliście, no bo jak widzicie mam y, sto, sto dwunasty poziom karnetu bojowego i dodatkowe nagrody są o tak odblokowane. No tutaj prawie trzecia strona niedługo odblokowana jest. Dlatego no dość dobrze mi idzie w, ty, w tych, tego Fortnite'a. Dobra, i teraz szukam mojej mapki. E, tutaj jest kaczub. Dobra. I od razu, i, i no, taki budyneczek jeden. E, tutaj, tutaj właśnie na, nie, na nim stoję. I nowe skrzyneczki dodałem, ale dobra, ja już rozpoczynam grę. Dobra. I widzowie, o to tutaj chodzi, że są spawnery, spawnery zombiaków, no i po prostu, no, nie y, y, pamiętaj, y, ja teraz mówię do kolegi, nie wolno rozwalać spawnerów. One się same po jakimś czasie rozwalają. Dobra, widzowie, no nie, on leci na ten domek, to ja idę na, na ten zameczek taki. Bo tutaj też jest dość dużo itemów. A myślę, że mogą się przydać. O, właśnie dostałem, yy, właśnie dostałem poziom za, za to, że po prostu no ten, jak to się nazywa, że gram na swojej mapce. Ojojoj, co się tutaj dzieje? Dobra, ja muszę trochę ściszyć szybko tego Fortnite'a, bo nie będzie mnie słychać na odcinku, a ja chcę, żeby mnie było słychać. Gdzieś tak na pięć. Nie, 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 ja za chwilę zginę. Jeszcze mam taki dziwny ekran teraz. Dobra, szybko powiększanie ekranu. No i dobra, i uciekanie teraz. Dobra. O nie, kolapsują. Kolapsują zombiaki. Zombiaki są mądre.
O nie, skolapsowały. O dobra, odblokowali ten, ten najlepszy budynek, gdzie są najlepsze itemy. Dobra, let's go, widzowie, bo ja tutaj ukryłem najlepsze itemy i nie, nie zdążyłem, wziąłem tylko dla siebie. I widzowie, właśnie teraz mam najlepsze itemy, można powiedzieć. Bo w tamtym żelaznym boksie były najlepsze itemy. I właśnie do, do mnie do domku, domku wchodzą. I mam przypał lekki. Dobra, muszę sobie szybko macy pozbierać. Najlepiej to je- tutaj jest, widzowie, wiesz, wiecie czemu? Bo y, dużo się dostaje w ogóle maców i szybko można się zabudować od tych zombiaków, chociaż i tak one to w sekundę zniszczą. Ale chociaż trochę ich zwolniłem. Oj, oj, oj. Ej, ale yy, Oli, Oli, w ogóle to my robimy tutaj sojusz? No, mm, dawaj nie, bo to odcinek to już na odcinku nie. Kurde, mam laga. No i zginąłem, bo miałem laga. Ale miałem laga. Ale na szczęście jest odradzanie na tej mapie. Dlatego jeszcze zdążę cię. Tylko muszę określić, gdzie ty jesteś. Nie wiem. Ej, tutaj jakaś skrzynka. Szybko trzeba otwierać. Dobra. Bojowy karabin. Bojowy karabin szturmowy. Nie no, pomocy, no. O dobra, udało mi się uciec, widzowie, dlatego jest mega dobrze. A, ty tam jesteś. Dobra, dostaję, dostaję. On ma mało, on ma mało na pewno. On ma mało. On się leczy czymś. Widzowie, prawie go zabiłem, tak myślę. Dobra, biorę najlepsze itemy. Dobra. O kurde, oj, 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 otoczyli mnie. Widzowie, jest ostra akcja, bo nie nazwałbym to słabą akcją. Dobra, i teraz idziemy po niego, bo mam najlepsze itemy. Ojej, oj. To nie jest R P G, to coś innego.
A ja mam trochę przypał lekki. Bo mnie cały czas biją. Dobra. Ale teraz możesz szybko iść na środek. Teraz możesz szybko iść na środek i zgarnąć najlepsze itemy. No, ze środka. A ze środka jest tak, takie mocne. One są za mocne ze środka. Dlatego widzowie, dzięki temu wygrywam. O nie, o nie, o nie. Ojojoj, on już tam jest. Dobra, ja zabijam sobie szybko zombiaczka. Ojojoj, trochę mam przypał. Bo jakiś dziwny zombiak biegnie, którego zabiłem. O nie, i boss. Złoty to widzowie boss. Tego muszę na niego uważać. Ej, a co jakby tutaj z bumeranga trochę ich załatwić? Ej, z bumeranga jest mocno. Bo ich można kilku bić naraz. Dobra, ja szybko sobie zbieram materiały. Dobra, mam już trzysta materiałów z jednego kamienia. I gdzie tutaj jest mój kolega, widzowie? Bo on mnie za chwilę zastrzeli z wybuchowego karabina powtarzalnego i będzie po mnie. Ale jak ja myślę, co będzie, jak będzie już ta końcowa strefa. Będzie trochę przypał. Bo przecież my nie robimy sojuszu. A, sobie zbiorę ze środka yy, karabin. Bo tutaj jeszcze został jakiś. Dlatego jak myślę, że w końcowej strefie będzie dymy, bo przecież nie mamy sojuszy. Oj, oj, oj. Wiadomo, że to ty. Bo kto... Bo ząb jakby... Wiem, gdzie ty jesteś. O, dostał, dostał. czterdzieści. Dobra. Idziemy, widzowie, po niego. Oj, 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 mam laga. O shit. O dobra, jakoś sobie, widzowie, dałem radę. Ej, bo ty chyba spadłeś za mapę, czy gdzie? Ej, no nie, ja mam, widzowie, jakieś lagi.
A masz materiały? Masz materiały? To się podbuduj. No ja jestem, y, ja, ja jestem, no w mieście, w środku miasta, tylko że o to chodzi, że mam jakieś lagi dziwne. O, widzicie, widzowie? Lagi mam. No widzowie, patrzcie, jak zmieniam broń, to zobaczcie, jak się wolno zmienia. Dlatego mam trochę utrudnienie, bo zombiaki się tak lagują. Wybuchowym karabinem powtarzalnym. Ze środka. A co, już wyszłeś z tej dziury? Nie wystarczyło? To za chwilę ci wezmę i tam dam trochę. Czekaj, bo ja już mam full, full drewna. To, to ty mnie widzisz? No i gdzie niby? O nie, ja też spadłem. No to widzowie, no nie wiem. Trochę przypalik. Bo z moim kolegą spadłem za mapę i mam jakieś lagi oczywiście. No jakie lagi? Yy, no strzelamy się, tylko że ja muszę się podbudować, bo ja też spadłem. Może widzisz taką bardzo dużą wieżyczkę? To sobie po niej wejdź na mapę. A, no to dobra. Oczywiście ja mam jakieś lagi, nie wiem czemu. Ej, no nie! To ty skolapsowałeś, no nie! Jeszcze burza idzie. No, zginąłeś, no ale ja też zginę, bo burza mnie zabija.
No, zginę. Nie, żyję, żyję. dziesięć H P, ale żyję. dziesięć H P, ale żyję, widzowie. Co to było? No to słabo, jak masz słabo. Ja muszę się streszczać, bo niedługo to strefa nie dogoni. Z tym moim budowaniem. Ale już jestem dość blisko. Dobra, mam jeszcze dużo materiałów, tylko że mam lagi jakieś. I żebym za chwilę nie spadł. Co? No, no żyję, no. No ży- żyję, ale ciężko trochę. Bo no już strefa idzie, no to fajnie. To muszę się streszczać. Kurde, widzowie. dziewięć, osiem. Dobra, cztery H P. cztery H P przeżyłem. cztery H P, ale przeżyłem. Tak, ale ledwo totalnie. Ja idę na farmę, bo może tam zostawiłeś leczonko te jedyne na tej mapie. Dobra, szybko. Jest! Zostawiłeś, zostawiłeś, dzięki, dzięki. Tak. A grzyboosłona leczy H P? Niestety nie. To muszę kokosem. No ale zawsze coś, trochę H P prze-, przybyło. A gdzie ty w ogóle jesteś? Mógłbym się spytać o twoją lokalizację? Yy, co? No dobra. Bo jest taka mała strefa. Na tym polu? A, okej.
To dobrze, że cię nie ma na tym polu. No, nie chcę zdradzić mojej dokładnej miejscowości. Tak, nagrywam, a czemu? Czemu niby nie? A, no tak. No ale to chodzi, żeby, po- żeby po prostu było e, fajnie dla widzów, bo powiedzieli, bo niby tak dużo e, do was widzowie nie gadałem, ale za to, za to po prostu no powiedzieliście, że fajny odcinek, dlatego wam dziękuję. A, a ja teraz sobie wypatruję, gdzie jest mój kolega. Wypatruję, gdzie jest mój kolega. Ej, no nie, no! Ale mówiłeś, że się nie strzelamy, no chłopie, ty. Chłopie, no. Kurde, ale i tak sobie dam z tobą radę. Nie ma takiej opcji, że ja się podam. P- Poddam. Nie. Sobie zbiorę trochę materiałów, żeby się od ciebie obronić. Ej, tutaj jest skrzyneczka, nie otwarta jeszcze. O, i dostałem... Ej, nic ja nie... O, dobra, dostałem pistolet krzemieniowy. No naprawdę super broń. Dobra, osiemdziesiąt dostał. Kurde, ale masz mało, masz mało. A za killa dostaje się ten. E, jak to się nazywa? E, H P? Nie, no to fajnie. A! Fajną miejscóweczkę sobie zrobiłeś. Nie.
Dawaj! O, ja też cię zabiłem, ja też cię z- zabiłem. Dobra, let's go, widzowie, zabiłem mojego kolegę. O nie, się zrespiliśmy w strefie. Dobra, let's go! Widzowie, przejęłem. Ale jak mi się, widzowie, to udało. No co stop, no co stop, no. No co chcesz? No ja mam osiemnaście. No bo ja nie umiem robić, że po zabiciu się dostaje tego. Ej, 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 ej. Że po zabiciu się dostaje H P od nowa. A, no i co? Ej! Ej, no chłopie, co robisz? O nie, o nie, piętnaście, dziesięć, dziesięć H P mam. To będzie ciężkie. Dobrze, że ta ściana jest moja. Ale i tak sobie nie dałem rady. No i co teraz? Nie poddaję się. Dobra, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dostał. Trzeba mu tak trochę zabrać. Likwidujesz PogChamp. Ej, nie, ty zginąłeś w strefie. No ja, no to nie będziemy mieli broni ani materiałów, no to fajnie. Walka na miecze, nie. No nie, o nie, o nie, ale to będzie, widzowie, bitwa aż do końcowej strefy. Aż dopóki ktoś nie zginie. Dobra. Walka na miecze, widzowie. Dobra, dostał dwadzieścia. Dostał dwadzieścia, ale ja też dostałem, ja jestem na hita. Oj, oj, oj. No ale i tak masz mało H P. Dobra, teraz trzeba... Dobra, przeżyłem. Ale to jest, widzowie, bitwa. O nie, już zamykana strefa. To będzie trzeba niedługo kończyć odcinek.
O dobra, na hita był. Ale mam teraz dodatkowe piętnaście H P. Oj, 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 czy zdążysz? Zdążyłeś, ale powoli jest zamykana strefa. A! A! Nie, dobra, proszę. Ej, nie, ja już nie mam odrodzeń. No to fajnie, no to tak, widzowie, kończymy odcinek. Ja zginąłem. Yy, ogłaszam, że ty wygrałeś, bo i tak nie było już szans. Niestety ja nie wygrałem, no ale śmiesznie było, widzowie. Ja tak kończę ten odcinek. No i to tyle z tego odcinka. Nie wystarczyło mi odrodzeń, a i tak cały czas będzie się gubił w burzy. Dlatego, widzowie, kończę ten odcinek. No i nara.